Skoro prosta L i trójkąt A B C leżą na jednej płaszczyźnie, to mogę zaznaczyć punkty przecięcia prostej i tego trójkąta. Znachodząc drugi rzut tych punktów, muszę zwrócić uwagę, aby odpowiednie punkty umieścić na odpowiednich bokach trójkąta, czyli skoro jeden prim leży na boku A B, to jeden bis również musi leżeć na boku A B. To samo z dwójką, skoro dwa prim leży na A C, to dwa bis też musi leżeć na boku A C. Aby wyznaczyć L bis, łączę teraz jeden bis i dwa bis. W ten sposób mam znaleziony drugi rzut prostej L.